Witajcie, kochani. Ja bym chciała dzisiaj poruszyć taki temat, który od pewnego czasu we mnie rezonuje i który może być takim z jednej strony trudniejszym tematem, ale z drugiej strony musi być przerobiony, jeżeli chcemy jako Kościół, ale też jako indywidualne osoby pójść do przodu. Wiecie, są takie momenty, kiedy czujemy, że coś się kończy, a coś nowego się jeszcze nie zaczęło. I to jest taki czas przejściowy, czas napięcia, czas pytań. I Biblia porównuje nasze życie duchowe do ziarna wrzuconego w ziemię. I to właśnie tam, w tej ciemności, zaczyna się wszystko, co później staje się przełomem. Jezus powiedział, jeśli ziarno pszeniczne, które wpadło do ziemi, nie obumrze, zostanie samo, lecz jeśli obumrze, przyniesie obfity plon. I to zdanie pokazuje taki Boży styl działania. Najpierw ciemność, potem wzrost. Najpierw ukrycie, potem owoc. Najpierw praca w głębi, potem przełom na powierzchni. Bóg zaczyna od niewidocznego, czyli od tej pracy pod powierzchnią. Wiemy, że kiedy ziarno trafia do ziemi, zaczyna się pewien proces. I tego procesu nikt nie widzi, ale jest on absolutnie kluczowy do przyszłego wzrostu. I tak właśnie działa z nami Pan Bóg. Ziarno pęka w tej ziemi i to boli. To nie jest jakiś delikatny, romantyczny obrazek. Jeżeli ktoś zajmuje się ogrodem i zdarzało mu się przekopywać grządki i znaleźć takie ziarenko, które poleżało w ziemi, to widzi, że to nie jest ładne ziarenko. Ono jest brudne, ono jest popękane, ono ma jakieś tam kiełki być może, czyli ziarno, żeby w ogóle mogło zakiełkować, musi najpierw pęknąć. I dlatego ten sezon jest w naszym życiu bardzo często nieprzyjemny, ale również nieestetyczny, czasem pełen napięcia, czasami jest też wstydliwy, no i pełen pytań, na które tak naprawdę nie ma tutaj po tej stronie odpowiedzi. Bo Pan Bóg dotyka tego, co było twarde, rozsadza tą skorupę, prowadzi do miejsca, gdzie zaczynają pękać pewne schematy, przewidywania, stare sposoby myślenia, stary sposób życia. I dlaczego to jest niewidoczne? Bo Pan Bóg zaczyna od środka, od tej motywacji, od charakteru, a te rzeczy są ukryte przed ludzkim wzrokiem.
My widzimy zachowania zewnętrzne, Pan Bóg widzi ich przyczyny. My patrzymy na owoce, a Bóg patrzy na korzeń. My chcemy zmiany na zewnątrz, a Bóg zaczyna w miejscu, gdzie nikt nie zagląda. Dlatego to, co najważniejsze w naszym wzroście duchowym, dzieje się właśnie w ciemności. W naszych myślach, w naszych decyzjach, w naszych ranach, w naszych wartościach, w naszych reakcjach na trud, w naszych relacjach, które wymagają naprawy. To jest praca, której nikt nie zobaczy na Facebooku, czy na nabożeństwie niedzielnym, czy na scenie, ale bez tego nie będzie prawdziwego przełomu. I jakie mogą być takie przykłady osobistej pracy w ciemności, którą Pan Bóg wykonuje? To może być uzdrawianie zranień, które wciąż wpływają na sposób, jak reagujemy na ludzi. Może to być pęknięcie dumy, gdy uczymy się prosić o pomoc. Może to być rozmontowanie fałszywego obrazu siebie, który latami kształtowały słowa innych. Może to też być praca nad wybaczeniem, które nikt nie widzi, ale która zmieni sposób, w jaki będziesz kochać drugiego człowieka. Jest to też praca nad dyscypliną. Dyscyplina to jest coś, czego nie lubimy, nie? Czyli to jest coś, czego nikt nie oklaskuje, ale która buduje nasz duchowy kręgosłup. No i konfrontacja z grzechem, który był przez lata czasami zamiatany pod dywan. To są te ciemne miejsca, miejsca głębokie, miejsca, w których Bóg pracuje, zanim pokaże owoce. I wiecie, z Kościołem jest identycznie, jak z każdym z nas indywidualnie. Zanim przyjdą nowe powołania, nowe służby, nowe owoce, nowe obdarowania czy nowa dynamika duchowa, Bóg najpierw robi to, czego nie widać. Oczyszcza intencje, zdejmuje to, co niepotrzebne, chociaż było wygodne. Porządkuje relacje, leczy stare rany między ludźmi, budzi odwagę w sercach tych, którzy dotąd stali może z boku. Przygotowuje liderów w ukryciu, nie na scenie. Usuwa to, co niby dobrze działało, ale nie prowadziło do życia. I tak jak powiedziałam, tego nie widać na zewnątrz, tego nie widać w ogłoszeniach, tego nie widać w kalendarzu wydarzeń, tego nie mierzy się liczbami. A jednak to właśnie ta część decyduje o przyszłości Kościoła. I dlaczego to jest bolesne i nieprzyjemne? Bo wymaga zmiany, a my zmian nie lubimy. Bo dotyka tego, co jest rdzeniem człowieka, bo burzy nasz komfort, bo ziarno w ziemi oznacza proces rozkładu, utratę tego, co było stare, żeby Bóg mógł powołać do życia coś nowego.
Ziarno w ziemi pociemniało, napęczniało, rozsadza je od środka. Ono traci swój kształt, wygląda gorzej niż przedtem. Dokładnie tak często wyglądają te sezony duchowego przejścia. One nie są ładne, ale są potrzebne. I dlaczego tego etapu nie da się ominąć? Bo ziarno, które nie pęka, nie wyda owocu. Ziarno, które chce zachować swoją starą formę, pozostaje samotne. Ziarno, które nie pozwoli Bogu wejść głębiej, nigdy nie zobaczy życia, które Bóg dla niego przygotował. Bóg nie jest zainteresowany pękniętymi skorupkami. Bóg jest zainteresowany duchowym życiem, które będzie rosło, dojrzewało i wydawało trwałe owoce. Dlatego mówi do nas: pozwól, bym pracował w ciemności. Pozwól, bym dotknął tego, czego inni nie widzą. Pozwól, bym rozbił to, co trzeba rozbić, żeby wypuścić życie. Pan Bóg jest Bogiem procesów, nie Bogiem fajerwerków. To, co widzimy na powierzchni, jest tylko ostatnim etapem Bożego działania. My ludzie reagujemy na efekt, na świadectwo, na przełom, na zmianę, na owoc, ale Bóg zaczyna znacznie wcześniej, kiedy nie dzieje się nic, kiedy wszystko wygląda jak stagnacja, kiedy w środku czujemy pustkę, zniechęcenie albo wręcz przygniecienie tą ziemią. Właśnie wtedy, pod powierzchnią, Pan Bóg pracuje najintensywniej. I jak wygląda taka ukryta praca Boga w naszym życiu osobistym? Często nie widzimy przełomu, bo Bóg najpierw wzmacnia ten fundament, czyli kształtuje nasz charakter. Czasem przez sytuacje, które nas frustrują. To są powolne procesy, odpowiedzi jeszcze nie teraz, brak jasności w tym, co mamy zrobić dalej. Ziarno nie wie, że to ciśnienie ziemi je wzmacnia. Ziarno czuje tylko niepotrzebny ucisk. Pan Bóg oczyszcza w ten sposób motywację. W ciemności wychodzą na jaw rzeczy, których nie chcemy widzieć. Porównania, urazy, lęki, ambicje. I to jest jak pęknięcie łupiny. Nieprzyjemne, ale konieczne, bo dopóki łupina trzyma, nic nowego nie wyrośnie. Pan Bóg w ten sposób uzdrawia wnętrze. Często Bóg dotyka miejsc, które latami były, tak jak powiedziałam wcześniej, zamiatane pod dywan. I wtedy pojawia się ból. Ale to jest ból, który nie niszczy. To jest ból, który otwiera. Pan Bóg przygotowuje w nas też posłuszeństwo. Uczy nas reagować na Jego głos, nawet gdy nie czujemy tej ekscytacji i uniesienia. My lubimy takie emocje, ale to nie jest życie z Bogiem. Życie z Bogiem jest czasami takim spokojem, taką właśnie stagnacją i wtedy wykonuje się ta największa praca w nas. Przełomy wymagają nie emocji, ale stabilności. I dlaczego to jest niewidoczne? Dlatego, że Bóg pracuje głównie w tym, co nikt poza nim nie może zobaczyć. Czyli właśnie, tak jak powiedziałam, w motywacjach, w myślach, w nastawieniu serca.
I na zewnątrz, kiedy patrzymy na takiego człowieka, na takie ziarenko, może nam się wydawać, że jest identyczny jak wcześniej. Ale w środku rodzi się nowy człowiek. I ta ukryta praca Boga dotyczy również Kościoła. Kościół też przechodzi swoje podziemne sezony. Zmienia się atmosfera, zanim zmieni się program. Rośnie głód w ludziach, zanim wzrośnie liczba ludzi. Bóg przygotowuje serca liderów, zanim pojawią się nowe służby. Oczyszcza relacje, zanim objawi się jedność w Kościele. Przemienia kulturę Kościoła, zanim przyjdzie nowy napływ osób. Z zewnątrz może wyglądać, że jest tak samo albo że nic się nie dzieje. Ale Bóg w tym czasie dokonuje korekt, których nie da się pokazać na prezentacji. I to jest ta część, kiedy Kościół jak ziarno w ziemi znika. Nie widać owoców, nie widać efektów. Czasem nawet ludzie pytają, dlaczego nie ma żadnego przełomu, dlaczego nie widzimy więcej. Ale Bóg odpowiada przez ten proces, ja już działam. Tylko to jest jeszcze nie czas, by to wszystko wyszło na powierzchnię. I znowu, dlaczego to jest bolesne i nieprzyjemne? Bo pękanie zawsze boli, bo zmiana wymaga wyjścia poza to, co znajome, bo ciemność odbiera nam poczucie kontroli, bo ten nacisk ziemi, który odczuwamy, jest bardzo realny, bo nic nie wygląda wtedy duchowo ani spektakularnie. W tym czasie często tracimy pewność siebie, pojawia się poczucie, że coś jest ze mną nie tak. Ale ziarno nie jest wtedy zepsute. Ono dojrzewa. I znowu tego etapu nie da się ominąć, bo nie ma wzrostu bez pęknięcia starego. Nie ma owocu bez ukrytego korzenia. Nie ma przełomu bez wcześniejszego procesu Bożego w sercu. Nie ma nowego sezonu bez śmierci starej łupiny. Gdyby ziarno zostało na powierzchni, nigdy by nie wykiełkowało. Gdyby Bóg dał nam od razu pewne rzeczy, stracilibyśmy to przy pierwszej trudności. Gdyby Kościół wszedł w przełom bez fundamentu, to rozpadłby się pod ciężarem tego błogosławieństwa. Dlatego Bóg zaczyna działanie w ciemności. Wszystko, co wielkie w Jego królestwie, zaczyna się od miejsca, gdzie nikt nie patrzy. Widzimy to w całej Biblii. Józef, przełom nie zaczął się w pałacu, ale w studni i w więzieniu. Mojżesz, przełom nie zaczął się przy Morzu Czerwonym, ale na pustyni, gdzie był tylko on i Bóg. Dawid, przełom nie zaczął się w królewskim pałacu, ale na pastwisku, gdzie był on sam z owcami. A Pan Jezus? Przełom nie zaczął się w jakichś spektakularnych miejscach, gdzie przemawiał, ale w ciemności Getsemani i w jeszcze ciemniejszym grobie.
Nowy sezon Kościoła zaczyna się w sercach. W sercach ludzi, tam gdzie Pan Bóg zaczyna pracę. Zanim cokolwiek zobaczymy na zewnątrz, Bóg najpierw dotyka wnętrza. W Królestwie Bożym przełomy nie startują od wielkich wydarzeń, od nowych projektów czy imponujących inicjatyw. Zaczynają się od jednego człowieka, który pozwala Bogu zrobić coś ze swoim sercem i ze swoim życiem. I tak jak ziarno, zanim przebije powierzchnię ziemi, przechodzi proces, którego nikt nie widzi. Tak samo Kościół. Każdy sezon wzrostu zaczyna się od ludzi, którzy wewnętrznie dojrzewają, przemieniają się, odpowiadają na Boże poruszenie w ukryciu. Kościół nie rośnie szybciej niż rośnie człowiek. To jest taka duchowa zasada, o której często zapominamy. Możemy zmieniać plany, strategie, struktury, formy spotkań, kalendarz, programy służb. A jeśli serca są nieporuszone, Kościół nie wejdzie w żaden nowy sezon. Bo Kościół to nie są wydarzenia. Kościół to ludzie. I tak jak w naturze nie da się przyspieszyć kiełkowania przez pociąganie za łodygę, tak nie da się wymusić duchowego przełomu bez tego, by Pan Bóg najpierw dotknął jednostki i zmienił pewne rzeczy w naszych sercach. Jeszcze raz powtórzę, Bóg zaczyna od środka, a nie od zewnętrznej formy. Gdy czasami pytamy, Boże, kiedy przyjdzie przełom do naszej wspólnoty? On odpowiada pytaniem, a pozwolisz mi pracować w Twoim wnętrzu? Zanim Kościół zacznie widzieć więcej życia, więcej jedności, więcej zaangażowania, nowe osoby, świeżość w uwielbieniu, jeszcze większy płomień modlitwy czy odwagę w świadectwach, Bóg najpierw wykonuje pracę w pojedynczych sercach. Rozpala na nowo wiarę, uzdrawia relacje w rodzinach, odbudowuje nadzieję w kimś, kto był na dnie, przywraca pasję w kimś, kto dawno zgasł, daje przebaczenie tam, gdzie była uraza, dotyka sumienia tam, gdzie był kompromis. I kiedy takich małych przełomów robi się wiele, Kościół w naturalny sposób wchodzi w nowy sezon. Bo nowy sezon wspólnoty zaczyna się od setek cichych tak, Panie, wypowiedzianych przez zwykłych ludzi. Ziarno nie kiełkuje od razu. Tak samo Kościół. Jeśli popatrzymy na ziarno w ziemi, widzimy ten proces. Ono znika pod powierzchnią. Nic się nie dzieje z naszej perspektywy. W środku trwa taka reorganizacja życia. Pęka stara struktura. Korzeń zaczyna iść w dół. Nie w górę, w dół. Dopiero gdy jest ten fundament, pojawia się łodyga. I dokładnie tak jest z duchowym przełomem. Zanim Kościół zobaczy coś na zewnątrz, duchowy korzeń musi pójść bardzo głęboko. To, co stare, musi pęknąć. Musi nastąpić przemiana struktur wewnętrznych, motywacji serca, priorytetów. Musi być zbudowany fundament posłuszeństwa.
I to wszystko dzieje się w ciemności. Nikt tego nie oklaskuje, nikt tego nie wrzuca na media społecznościowe, nikt nie widzi tego podczas niedzielnych spotkań. Ale bez tego nie ma sezonu wzrostu. Dlatego pytanie na dziś dla każdego z nas nie brzmi, czy Kościół jest gotowy na przełom, ale czy ja pozwalam Bogu pracować tam, gdzie nikt nie widzi. Bo Kościół nie przechodzi do nowego etapu zbiorowo. On przechodzi do nowego etapu przez przemianę pojedynczych serc. Zobaczcie, jak to zmienia perspektywę, jak to kładzie odpowiedzialność na każdego z nas. Co będzie dalej z nami jako wspólnotą, jako Kościołem? To nie zależy od pastora, to nie zależy od starszych zboru, to zależy od każdego z nas. Na ile pozwalamy Panu Bogu, żeby zmieniał nasze serca. Kiedy pojedyncza osoba zaczyna kochać głębiej, Kościół rośnie. Kiedy pojedyncza osoba zaczyna przebaczać, Kościół dojrzewa. Kiedy ktoś wraca do modlitwy, Kościół wraca do źródła. Kiedy ktoś odpowiada na Boże powołanie, Kościół rusza do przodu. Kiedy ktoś zaczyna służyć, Kościół zaczyna oddychać pełną piersią. Każde ziarno posłuszeństwa wniesione przez jedną osobę staje się częścią wspólnego przełomu. I Bóg przygotowuje nowy sezon Kościoła, ale przez gotowe serca. Gdy w wielu osobach zaczyna się ten proces pokory, skruszenia, przebaczenia, odbudowy, głodu Boga, nowej determinacji, nowego zaangażowania, wtedy przychodzi czas, który Biblia nazywa pełnią. Zewnętrzny wzrost jest tylko efektem tego, co Pan Bóg zrobił w ukryciu. Dlatego najważniejsze pytanie, jakie Duch Święty stawia dzisiaj przed nami, znowu nie brzmi, czy Kościół jest gotowy na nowy sezon, ale czy ja pozwalam Bogu rozłupać moją łupinę? Czy daję włożyć się do Jego ziemi? Czy współpracuję z procesem, którego nikt oprócz Niego nie widzi? Bo kiedy my jesteśmy gotowi, Kościół jest gotowy. A co to znaczy, że jesteśmy jak ziarno? To znaczy, że Bóg łamie stare schematy, które już nie przynoszą życia. To znaczy, że oczyszcza nasze motywacje. To znaczy, że dotyka miejsc, które były twarde. Że uczy nas posłuszeństwa, pokory, wdzięczności, wrażliwości, że przygotowuje coś, czego jeszcze nie widzimy. Ale to właśnie w tych procesach powstaje potencjał do przełomu, potencjał do nowego sezonu. Ziarno nie krzyczy, ziarno nie walczy o uwagę. Ziarno jest gotowe oddać to, co ma, aby Bóg mógł zrobić coś większego.
I to jest też takie zaproszenie do osobistego procesu. Nowy sezon nie zaczyna się wtedy, gdy Kościół ogłosi nową inicjatywę. Nowy sezon zaczyna się wtedy, gdy człowiek w Kościele mówi Bogu: poddaję Ci moje ciemne miejsca mojego życia. Rób we mnie to, co konieczne, zanim pokażą się owoce. I to jest ta esencja przełomu, czyli gotowość, by Bóg dotknął naszych ukrytych warstw. I wiecie, to kazanie jest krótkie, jest trochę trudne, ale ono nie jest ciężarem. Ono jest tak naprawdę wezwaniem do lekkości, dlatego że kiedy ziarno leży w ziemi, to ono samo nie powoduje wzrostu. Wzrost powoduje Bóg. Ziarno co robi? Po prostu się poddaje. Ziarno się poddaje. Nasza rola to otworzyć się, słuchać, zaufać, pozwolić, by Bóg zrobił swoje. Niewiele więcej. I to jest tak naprawdę piękne. I wierzę, że jesteśmy jako Kościół dokładnie w takim miejscu. Ziarna, które pęka w ziemi. To jest miejsce niepozorne, może trudne, może wymagające, ale konieczne, żeby pojawiło się życie, którego naprawdę pragniemy. I Bóg przygotował pewne rzeczy w ukryciu. W ukryciu, w ciszy, w ciemności. One są już przygotowane. I kochani, wierzę, że dziś Duch Święty dotyka naszych serc w bardzo konkretny sposób. I może czujesz, że jesteś właśnie w takiej ciemnej ziemi. Może widzisz jedynie pękanie, czyli ten proces, który tak boli, który jest niewygodny, który sprawia, że chciałbyś po prostu wyjść z tego etapu jak najszybciej. Ale dzisiaj Bóg mówi: nie bój się ciemności, nie przyspieszaj. Właśnie tam zaczyna się życie, właśnie tam rodzi się przełom. I jeśli czujesz, że to słowo jest do ciebie, jeśli czujesz, że Bóg przygotowuje cię na ten nowy sezon, jeśli wiesz, że On robi w tobie coś, czego nikt nie widzi, ale ty czujesz ten święty ciężar Jego dotyku, to chcę cię teraz zaprosić, żebyś zamknął oczy i powiedział Panu Bogu: zgadzam się na Twoją pracę, nawet tę w ciemności. Chcę wejść w ten sezon, który przygotowałeś dla mnie, a przeze mnie również dla całego Kościoła. A jeśli w Twoim sercu jest z kolei głód, tęsknota i pragnienie, by Pan Bóg dmuchnął w Twoje skrzydła, bo być może jesteś w miejscu, gdzie odczuwasz lęk, być może jesteś w miejscu, kiedy jesteś skonsternowany i tak naprawdę czujesz się przybity i chcesz, żeby Pan Bóg tchnął nowe życie w to miejsce, co obumarłe, to też jest moment dla Ciebie.
W tym momencie wyjdź proszę na środek, my będziemy się modlić właśnie o to, żeby Pan Bóg dmuchnął wam skrzydła. Wszystkim tym osobom, które potrzebują tej nowej siły, tego nowego, świeżego podmuchu Ducha Świętego. Słuchajcie, po to tu jesteśmy dla siebie nawzajem. Jeśli ktoś potrzebuje, to wierzę, że Pan Bóg tchnie nadzieję, siłę, wiarę, świeżość i odwagę. Tak jak wiatr poruszający skrzydła orła rozpoczyna jego lot, tak Duch Święty zacznie poruszać duchowe skrzydła Twojego życia. Amen.